Witajcie ciekawscy! Jeśli chodzi o świat gier, jedną z komputerowych, która stała się powszechnie znana i niezwykle popularna, jest Minecraft. Większość ludzi, niezależnie od miejsca zamieszkania, w pewnym momencie słyszała lub widziała coś z tej prostej gry, w której wszelkie konstrukcje składają się z bloków. Jest to również gra, która pozwala ludziom pokazać swoją twórczą stronę i robić niesamowite, oszałamiające rzeczy. Ale czy wiecie, gdzie swój początek ma ta pozornie prosta gra? Kim jest człowiek, który ją stworzył oraz skąd czerpał inspirację do gry? Jak rozwijał swój zespół i ile zarobił? Dlaczego po latach Minecraft trafił w inne ręce, a nazwisko twórcy zostało z niej usunięte? I czy Minecraft jest wykorzystywany do innych celów niż gra i jest niebezpieczna dla dzieci? Zostańcie z nami do samego końca, aby dowiedzieć się wszystkiego o hitowym Minecrafcie i jego fenomenie, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o łapce w górę i subie naszego kanału, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco z naszymi nowymi odcinkami. Zanim przejdziemy do tego, ile pieniędzy zarobiła ta pozornie prosta gra, spójrzmy na początek, gdzie i jak to wszystko się zaczęło. Być może nie każdy z Was wie, że Minecraft wywodzi się ze Szwecji i został stworzony przez Markusa Notcha Perssona w języku programowania Java. Markus zdobywał wiedzę w zakresie programowania od najmłodszych lat, a przed wymyśleniem słynnej gry mężczyzna pracował jako twórca gier w firmie King, gdzie nauczył się wielu różnych języków programowania. W wolnych chwilach pracował nad własnymi grami i jedną z nich była stworzona przed Minecraftem Rubber Duck, gra typu base building. W marcu dwa tysiące dziewiątego roku Persson opuścił King i dołączył do innej firmy, J-Album, ale na boku zaczął poważnie pracować nad prototypami własnych gier. W kwietniu tego samego roku powstała gra innych twórców oparta na kopaniu, budowaniu z różnych bloków o nazwie Infiniminer, która zainspirowała Perssona do pracy nad tym, w jaki sposób mógłby on posunąć się do przodu ze stworzoną przez siebie Rubber Duck. Ostatecznie jednak twórca odłożył na półkę tę grę i korzystając z jej bazy kodu rozpoczął pracę nad Minecraftem, który najpierw stał się znany jako Java Edition i został po raz pierwszy opracowany w maju dwa tysiące dziewiątego roku. W tym samym miesiącu Markus Persson ukończył szkic przyszłego hitu i zamieścił go na forum TechSource. I właśnie to był sam początek Minecrafta, prostej gry polegającej na budowaniu i przetrwaniu. W tamtych czasach Notch, korzystając ze swojego Tumblra, napisał o grze, cytujemy. Odzew był bardzo pozytywny, a ja byłem zdumiony częstotliwością wyświetlania klatek i tym, jak dobrze to działa w przeglądarce, więc zdecydowałem się na to. Oczywiście im dalej gra się rozwijała z kolejnymi aktualizacjami, tym bardziej stawała się popularna. Jednak Markus miał plan, który polegał na tym, by nie wypuszczać gotowego produktu, tylko nadal drażnić graczy aktualizacjami, a dzięki tej sztuczce marketingowej coraz więcej ludzi zaczęło mówić o grze. Po około miesiącu od pierwszego wydania zaczął pobierać opłatę za grę, przy czym pierwotna cena wynosiła dziesięć euro. Odnosząc się po latach do swojej decyzji w wywiadzie dla P C Gamer z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, powiedział, że jeśli nie zacząłby pobierać opłat, nigdy nie otrzymałby zapłaty, zwłaszcza jeśli czekałby, aż gra będzie kompletna. Niecały miesiąc po rozpoczęciu sprzedaży wersji alfa sprzedała się ona w ponad tysiącach egzemplarzy i zyskała ponad dwudziestu tysięcy zarejestrowanych graczy. To wystarczyło, by Notch zmniejszył liczbę godzin spędzanych w swojej codziennej pracy i poświęcił się bardziej rozwojowi Minecrafta nad szyldem Mojang Specifications.
A już rok później, w maju dwa tysiące dziesiątego, Notch był w stanie zrezygnować z pracy na etacie. W czerwcu tego samego roku w stworzonej przez niego grze było już ponad dwadzieścia tysięcy zarejestrowanych płatnych kont. Wkrótce założona przez niego firma będąca producentem gier komputerowych zmieniła nazwę na Mojang Studios, a do gry Notcha zaczęli dołączać inni szwedzcy programiści. Projektant gry Jacob Porser ujawnił, że kiedy Markus powiedział mu, że chce go zatrudnić do pracy nad grą, postanowił rzucić swoją pracę już następnego dnia. Wkrótce do duetu dołączył Daniel Kapitche Kaplan jako specjalista od rozwoju biznesu, dyrektor naczelny Karl Manech, artysta Markus Junkboy Toivinen i programista kodujący Jens Jeb Wargensten. I jak nie trudno się domyślić, wraz ze wzrostem sprzedaży gry zespół nad nią pracujący się powiększał. Według najnowszych informacji Mojang Studio ma obecnie około sześciuset pracowników. Popularność gry bardzo szybko rosła. Styczeń dwa tysiące jedenastego roku był dla Minecrafta kamieniem milowym w postaci posiadania miliona zarejestrowanych kont, a zaledwie sześć miesięcy później liczba ta wzrosła do dziesięciu milionów. Nadszedł więc czas, by pójść o krok dalej i jeszcze bardziej rozwinąć grę. Żeby to zrobić, twórcy musieli wejść na rozwijający się rynek smartfonów i tak powstał Minecraft Pocket Edition. Niedługo potem, w listopadzie dwa tysiące jedenastego, cała gra została oficjalnie ukończona i straciła status beta. Od tego momentu im większy sukces odnosiła, tym więcej deweloperzy nad nią pracowali. W dwa tysiące trzynastym roku gra trafiła na PlayStation trzy i jej zasięgi nieustannie rosły. Obecnie Minecraft jest dostępny na platformach takich jak Xbox One, system iOS, Nintendo Switch, PlayStation cztery, Wii U i innych. Jednak jednym z największych momentów w historii Minecrafta była sprzedaż studia i samej gry w dwa tysiące czternastym roku Microsoftowi za dwa i pół miliarda dolarów. Pomysł na taki ruch należał do głównego jej twórcy, czyli Perssona, który według ówczesnych doniesień medialnych był zmęczony krytyką wiecznie niezadowolonych fanów. Ta decyzja z dnia na dzień uczyniła twórcę gry multimilionerem. I tak Microsoft kontynuował pracę nad rozwojem Minecrafta, współpracując z Telltale Games przy tworzeniu Minecraft Story Mode, który został wydany na wszystkich platformach, w tym na Netflixie, gdzie w interaktywnej serii widzowie mają możliwość dokonywania własnych, wpływowych wyborów w całej historii. Zgodnie z najnowszymi doniesieniami na temat hitowej gry, od dwa tysiące dwudziestego roku wygenerowała ona czterysta piętnaście milionów dolarów przychodu. Sama gra mobilna sprzedała się w około dziewięćdziesięciu trzech milionach, co dało przychód stu dziesięciu milionów dolarów. Według Statista, firmy specjalizującej się w danych rynkowych i konsumenckich, do dwa tysiące dwudziestego roku gra sprzedała się w łącznej liczbie dwustu milionów egzemplarzy, a chińska edycja, która jest darmową wersją gry, zgromadziła czterysta milionów pobrań od dwa tysiące siedemnastego roku. Wszystko to łącznie dało około sześćset dziewięćdziesiąt trzy milionów kopii aktywnej gry w obiegu. Patrząc na te statystyki, wygląda na to, że Minecraft nie tylko odniósł powszechny sukces, ale także, rzec można, dominuje w branży i od wielu lat nie schodzi z wysokiej pozycji tej jednej z najpopularniejszych gier na świecie. Szacunkowa kwota mówiąca o tym, ile firma zarobiła na sprzedaży swoich towarów, jest nieznana, ale biorąc pod uwagę, że było tego dużo, od zestawów Lego po figurki, pluszaki, kostiumy, ubrania, książki i wiele innych rzeczy, można śmiało założyć, że suma będzie również liczona w wielomilionowych kwotach. Ale oprócz tego, że jest to forma rozrywki dla wszystkich grup wiekowych, czy ta platforma może być używana do czegoś innego?
Minecraft został na pewno wykorzystany do wielu pozytywnych rzeczy, takich jak umożliwienie ludziom kreatywnego wyrażania siebie. A to, co robili niektórzy gracze, jest naprawdę niesamowite. Są tacy, którzy odtworzyli wiele rzeczy i światów, jak na przykład Śródziemie, czyli kontynent, na którym toczy się akcja większości legendarium J R R Tolkiena, po Night City z gry Cyberpunk, Królewską Przystań z gry o Tron, a nawet Disneyland. Budowa niektórych miejsc zajęła twórcom nawet dwa lata. Nawet grupy ruchów, takie jak Reporterzy Bez Granic, zaangażowały się w ten projekt. W grze zbudowali The Uncensored Library, której celem jest zapewnienie bezpłatnego dostępu do tekstów, artykułów i książek ludziom, którym rząd ogranicza dostęp do internetu, a przez to wspierają wzmacnianie pozycji młodego pokolenia. Projekt Reporterów Bez Granic powstał dlatego, że znaleźli lukę, która polega na tym, że we wszystkich tych miejscach, bez względu na to, jak bardzo rząd ogranicza internet, Minecraft nadal jest tam dostępny. Zresztą, jeśli chcielibyście usłyszeć więcej o najbardziej niesamowitych światach zbudowanych w grze Minecraft, na naszym kanale Dla Ciekawskich WOW czeka na Was specjalny odcinek, do którego karta właśnie wyświetla się Wam na ekranie. Ale teraz zostańcie z nami, posłuchajcie, bo przechodzimy do kontrowersji Minecrafta. Tak, ciekawcy, nawet ta ukochana przez miliony graczy gra komputerowa ma sporo kontrowersji. Jedna z nich obraca się wokół jej twórcy, Notcha. W dwa tysiące dziewiętnastym roku fani zauważyli, że nazwisko mężczyzny nie pojawia się już, gdy uruchamiają grę, ale jest powód, dla którego Microsoft wykonał ten ruch. Po sukcesie gry wartość netto Markusa Perssona wzrosła do jeden przecinek sześć miliarda dolarów, jednak po zawarciu umowy i sprzedaży Minecrafta w dwa tysiące czternastym odszedł z firmy, a mimo to nadal pozostał w centrum uwagi i dzielił fanów. Działo się to głównie przez jego kontrowersyjne wpisy na Twitterze. Według doniesień Variety w przeszłości Markus tweetował transfobiczne komentarze. Wpisy na temat bycia białym, takie jak, cytujemy, It's okay to be white, a także podpisywał się pod teoriami spiskowymi Pizzagate i QAnon. To przyczyniło się do usunięcia jego nazwiska z gry przez Microsoft w dwa tysiące dziewiętnastym roku i ujawniono wtedy, że Markus nie dołączy do firmy podczas obchodów dziesięciolecia gry z powodu kontrowersji twórcy z przeszłości. Ale czy zastanawialiście się kiedykolwiek, czy ta zabawna i wyglądająca na niewinną gra może być wykorzystywana do czegoś znacznie bardziej niebezpiecznego? Cóż, według sprawy toczącej się w walijskim sądzie tak właśnie się zdarza. W dwa tysiące siedemnastym roku mężczyzna o imieniu Adam Isaac używał platformy do czegoś znacznie bardziej odmiennego niż eksplorowanie swojej wyobraźni. Według doniesień z B B C News w tamtym czasie mężczyzna użył gry do uwiedzenia dwójki małych dzieci, namawiając je do wykonywania intymnych aktów i obnażając się online. Ostatecznie Isaac został skazany na dwa lata i osiem miesięcy pozbawienia wolności. Chociaż sama rozgrywka, jaką oferuje Minecraft, nie jest tak naprawdę szkodliwa dla dzieci, wiele osób zdało sobie sprawę, że problem może pojawić się w wersji gry online, w której każdy nieznajomy może wysłać prośbę do dziecka i nawiązać z nim kontakt. Grupa Parents Together zorganizowała protesty, które obejmowały stworzone w grze billboardy i wzywała firmę do zrobienia czegoś więcej w celu ochrony dzieci przed drapieżnikami, proponując ograniczenie prywatnych wiadomości, aby mogły z nich korzystać wyłącznie starsi nastolatkowie i osoby dorosłe. Krytykując firmę, Justin Ruber, współzałożyciel grupy, stwierdził, cytujemy: Minecraft wie, że drapieżnicy szukający nieletnich osób do wykorzystania są wszędzie na ich czacie, zmuszając dzieci do interakcji seksualnych, ale firma tego nie powstrzymuje. Jednak w odpowiedzi, którą wystosował Minecraft Team, stwierdzono, cytujemy, pośród wielu innych funkcji bezpieczeństwa wymagamy, aby dzieci poniżej trzynastego roku życia uzyskały zgodę rodziców, zanim będą mogły grać w Minecraft, a także używamy filtrów czatu i zespołu moderatorów treści, aby usuwać obraźliwe, niebezpieczne i nieodpowiednie treści. Oprócz ludzi o złych zamiarach, którzy szukają ofiar na tle intymnym, istnieją również inne zagrożenia, takie jak oszuści. Biorąc pod uwagę, że Minecraft oferuje możliwość dokonywania zakupów w grze, hakerzy mogą obrać sobie za cel dzieci. I zdarzały się przypadki, że młodzi ludzie zostali pozbawieni pieniędzy, próbując kupić przedmioty w Minecrafcie od oszustów. Podczas gdy gra nadal jest jedną z najlepiej sprzedających się na świecie, znacznie wyprzedzając swoich konkurentów, nie wydaje się, że hype na nią w najbliższym czasie spadnie, pomimo protestów różnych grup rodzicielskich. Ale powiedzcie nam, czy gracie lub graliście w Minecraft ciekawscy? Jakie są wasze przemyślenia na temat gry? Wiedzieliście, jak potoczył się los jej głównego twórcy i czy uważacie, że Microsoft słusznie zdystansował się od Notcha? I najważniejsze, myślicie, że gra może być naprawdę niebezpieczna dla małych dzieci? Dajcie znać, bo my jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, a jeśli podobał się wam ten odcinek, polećcie go znajomym. Do usłyszenia wkrótce, cześć!